Śnieżna czapka i Płatadek stanęli przed tobą wzdychając. Jerzy! <laughs> O nie! Zrobili z Jerry'ego Jerzego. E, o Jezus Maria. A ty w ogóle robisz coś, Jerzy? Au, auć, auć. Cii, dajcie mi myśleć. Jerzy, ja się tak spodziewałam, że może być ciężko z tym u ciebie. O, to jest spoko, a w dobrym miejscu stała. Chciałam powiedzieć, że to spoko atak po prostu. Widzę, że tutaj kolega Jerzy nic nie robi, żadnych ataków, więc jestem ciekawa, jak to się skończy, jak zostaniemy razem. Dziwne. Aha. A, mogę się go po prostu pozbyć. Ty i inne potwory pozbyliście się Jerry'ego, jak nie patrzył. Wygrałeś. Świetnie. Czyli on po prostu tutaj stał i nic nie robił, nic nie wnosił do fabuły. Ale przynajmniej jest to śnieżna czapka. Ale Jerzy też wpadł. <laughs> Najgorzej. Nie, nie, nie chcę Jerry'ego, nie chcę Jerry'ego. Jerry mi nic nie robi. Jerry po prostu wszystkich swoim jestestwem denerwuje i to, to, to jego atak. Jerzy wypadł.